W cichej ciemności świtu Elena obudziła się gwałtownie. Jej serce biło jak szalone, a powietrze zdawało się uciekać z płuc, gdy walczyła z przytłaczającą falą niepokoju, która ją zalała. Scena ze snu wciąż tkwiła w jej pamięci. Uśmiechnięci do niej rodzice, chwila szczęścia przerwana ostrym dźwiękiem poślizgu opon i brutalnym uderzeniem, które odebrało im życie. To był koszmar, który powracał od czasu wypadku, który miał miejsce 3 lata temu i który pozostawił ją samą na świecie. Przez chwilę Elena leżała bez ruchu na łóżku, próbując odróżnić to, co było prawdziwe, od tego, co wciąż wydawało się częścią snu. Dom spowijała przytłaczająca cisza, ale coś wisiało w powietrzu. Niewytłumaczalne uczucie, że nie jestem sam. Wstała powoli, a jej lekkie kroki odbijały się echem po korytarzu. Wydawało się, że portret jej rodziny na ścianie ją obserwuje, a jego oczy wypełnione były smutkiem, który zawsze ciążył jej na piersi. Dlaczego teraz? Szepnęła, jakby czekała na reakcję zdjęć. Kiedy przechodził przez salon, poczuł zimny powiew przepływający przez pokój, nawet przy zamkniętych oknach. Dreszcz przebiegł mu po plecach, a jego wzrok przyciągnął stare drewniane biurko, na którym wciąż przechowywane były dokumenty jego rodziców. Było tam coś innego, coś, czego wcześniej nie było. Szuflada, która zawsze była zakleszczona, była teraz uchylona, odsłaniając starą kopertę z jego imieniem i nazwiskiem zapisanym starannymi literami. Elena zawahała się. Jej serce znów biło, ale tym razem z mieszaniną ciekawości i strachu. Co mogło zawierać kopertę, która zdawała się czekać przez cały ten czas na odnalezienie? Teraz 16-letnia Elena mieszkała samotnie w domu, który kiedyś był pełen śmiechu i wspomnień. Rodzina Castillo przeprowadziła się do New Jersey 10 lat wcześniej, przywożąc ze sobą nadzieję i marzenie o rozpoczęciu od nowa. Pomimo ograniczonych środków, rodzice Eleny kupili stary dom na obrzeżach miasta. Zawsze wierzyli, że z czasem uda im się to zreformować, ale przeznaczenie nie czekało. Tragiczny wypadek zakłócił ich życie, pozostawiając Elenę jedynie z zgromadzonymi oszczędnościami i pustką, która wydawała się nie do pokonania. Dom, który kiedyś tętnił życiem, teraz wydawał się naładowany dziwną energią. Bywały noce, kiedy Elena miała wrażenie, że pokoje szepczą zapomniane tajemnice, a cisza była tak ciężka, że wręcz ogłuszająca. Unikała wchodzenia do pokoju rodziców, gdzie powietrze wydawało się jeszcze gęstsze, jakby czas się tam zatrzymał.
Jednak coś tamtej nocy sprawiło, że zmieniła zdanie. Poruszona niewytłumaczalnym impulsem, Elena otworzyła drzwi sypialni i poczuła lodowaty chłód, który sprawił, że zadrżała. Na środku łóżka znajdował się przedmiot, którego wcześniej tam nie było. Stary notes oprawiony w skórę. Elena podeszła ostrożnie, a każdy krok sprawiał, że deski podłogi skrzypiały pod jej stopami. Kiedy podniosła notatnik, zauważyła, że na okładce jej imię i nazwisko zostało wyryte pismem, które rozpoznałaby wszędzie. Było to pismo jej matki. Ręce Eleny drżały, gdy otwierała pierwszą stronę, na której znalazła napisaną wiadomość. Nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Szukaj prawdy. Serce biło jej jak szalone, a mieszanina strachu i ciekawości ją trawiła. Co to oznaczało? Czy było to ostrzeżenie, czy tylko odbicie jego zmęczonego umysłu? Pytań było wiele, ale jedno było pewne. W tym notatniku było coś, co mogło wszystko zmienić. Zdeterminowana, aby nie zostać wysłana do sierocińca, ani nie znaleźć się pod opieką kogoś, kogo nie znała, Elena utrzymywała stratę rodziców w tajemnicy. Początkowo udawało mu się przeżyć za resztki pieniędzy, które mu pozostały. Wiedział jednak, że wkrótce będzie musiał znaleźć sposób na utrzymanie. Niestrudzenie szukała pracy, ale odkryła, że rynek pracy nie jest łatwy dla nastolatka. Kiedy wszystko wydawało się stracone, los przyniósł mu nieoczekiwaną szansę. Pewnego zimnego popołudnia, spacerując ruchliwymi ulicami okolicy, Elena zobaczyła coś, co przykuło jej uwagę. Portfel leżący na podłodze obok schodów małej restauracji wyglądał zupełnie nie na miejscu. Wahała się przez chwilę, rozglądając się za kimś, kto mógłby ją upuścić, ale chodnik był pusty. Ostrożnie podniósł portfel i zorientował się, że znajduje się w nim duża suma pieniędzy oraz dokumenty należące do mężczyzny nazwiskiem Antonio Ramirez. Co robić? Dylemat moralny ciążył jej na głowie, ale coś w niej kazało jej zwrócić przedmiot właścicielowi. Z bijącym sercem Elena weszła do restauracji, skromnego, ale przytulnego miejsca, oświetlonego delikatnym światłem sączącym się z zaparowanych okien. Za ladą starszy mężczyzna o zmęczonym i życzliwym spojrzeniu porządkował notatki w starym notatniku. „Przepraszam, czy to twoje?” zapytała Elena, wyciągając portfel. Mężczyzna spojrzał w górę ze zdziwieniem, a na jego twarzy pojawił się wyraz ulgi. „Ach, młoda damo, nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy”.
Powiedział łamiącym się głosem. Elena nie wiedziała, że ten prosty gest nie tylko zmieni jej przeznaczenie, ale także wciągnie ją w plątaninę tajemnic, których mężczyzna Antonio tak starannie strzegł. Pewnego zimnego popołudnia, wychodząc na spacer, Elena znalazła portfel rzucony na schody lokalnej restauracji. Portfel, zniszczony i wystrzępiony, wyglądał, jakby leżał tam już od jakiegoś czasu. Kiedy ją otworzyła, żeby poszukać jakiegoś dokumentu, znalazła plik starannie złożonych banknotów, starą fotografię uśmiechniętej kobiety i wizytówkę, na której widniało nazwisko Antonio Ramirez. Elena rozejrzała się, jakby spodziewała się, że ktoś odbierze przedmiot, ale na ulicy panowała cisza. Dreszcz przebiegł jej po plecach. Coś w tej fotografii wydało jej się dziwnie znajome, choć nie do końca potrafiła określić dlaczego. Zdecydowana zrobić to, co słuszne, mocno chwyciła portfel i weszła do restauracji. Atmosfera miała dziwaczny urok z zabytkowymi drewnianymi stołami i ciepłym światłem, które kontrastowało z zimnem na zewnątrz. Za ladą starszy mężczyzna o siwych włosach porządkował papiery z nieobecnym wyrazem twarzy. Elena podeszła do niej z bijącym sercem. „Przepraszam, czy to twoje?” Zapytał, wyciągając portfel. Antonio spojrzał na nią zaskoczony, a jego oczy rozszerzyły się, gdy rozpoznał obiekt. „Młoda damo, nie masz pojęcia, co mi właśnie oddałaś”, powiedział głosem pełnym emocji. Ręka mu się trzęsła, gdy sięgnął po portfel i przez chwilę wydawał się zamyślony, jakby fotografia skrywała głęboki sekret, którym nie był gotowy się podzielić. Elena, zaintrygowana reakcją, poczuła, że to przypadkowe spotkanie było być może ważniejsze, niż sobie wyobrażała. Elena z wdzięcznością przyjęła tę ofertę. Od najmłodszych lat pomagała mamie w kuchni i bez trudu przystosowała się do rutyny restauracji, gdzie zaczęła zmywać naczynia. Stopniowo zdobywała sympatię pracowników i samego pana Antonia, który widział w niej coś wyjątkowego. Praca zapewniała mu nie tylko utrzymanie, ale także rutynę, która pomagała mu odwrócić uwagę od bólu. Mimo to Elena zaczęła zauważać coś dziwnego w restauracji. Z tyłu znajdował się pokój, zawsze zamknięty, o którym pracownicy unikali mówienia. Któregoś razu, gdy mimochodem zapytał, co tam jest, otrzymał jedynie wymijające spojrzenia i niejasne odpowiedzi. „Tylko magazyn”, powiedział jeden z kucharzy, szybko odwracając wzrok. Ale Elena wiedziała, że coś jest nie tak.
W nocy, kiedy sprzątałem pusty korytarz, słyszałem stłumione odgłosy dochodzące z tamtej strony, ciche kroki lub coś ciągniętego. Serce biło jej jak szalone, ale nigdy nie miała odwagi, żeby to zbadać. Pewnej nocy ciekawość stała się nie do odparcia. Korzystając z chwili, gdy była sama, Elena podeszła do zamkniętych drzwi. Kiedy dotknął klamki, poczuł dreszcz, który wydawał się dziwnie zimny, jakby przestrzeń za nią była odizolowana od reszty restauracji. Ku jego zdziwieniu drzwi były lekko uchylone. Pchając je powoli, znalazł ciemny pokój oświetlony jedynie wiązką światła wydobywającą się z małej szczeliny w suficie. Na środku pokoju stał stary stół, a na nim zapieczętowana koperta i fotografia, która wywołała u niej wzdrygnięcie. To był ten sam obraz, który widział w portfelu Antonio. Co to oznaczało? Elena miała wrażenie, że właśnie otworzyła drzwi do czegoś znacznie większego i bardziej niebezpiecznego niż sobie wyobrażała. Pewnego ranka, jadąc do pracy, Elena zauważyła, że drzwi do sąsiedniego domu są otwarte. Wiedząc, że niedawno wprowadzili się nowi sąsiedzi, zdecydował się złożyć wizytę, aby się przedstawić. Wchodząc ostrożnie do środka, zauważył zapach spalonego jedzenia wydobywający się z kuchni. Tam zastał młodego mężczyznę, Lukasa, mieszającego w garnku, podczas gdy przy stole siedziała i obserwowała około 5-letnia dziewczynka Sofia. Na pierwszy rzut oka scena wydawała się prosta, ale coś w jej otoczeniu sprawiało, że Elena czuła się niekomfortowo. Meble były zniszczone, ściany łuszczyły się, a w powietrzu unosiło się dziwne uczucie, jakby dom dźwigał niewidzialny ciężar. Sofia patrzyła na nią dużymi, zaciekawionymi oczami, ale w wyrazie dziewczyny było coś jeszcze. Melancholia, która nie pasowała do jej wieku. Lukas, zauważając obecność Eleny, odwrócił się szybko i próbował się uśmiechnąć, ale ten gest wydawał się wymuszony, jakby coś ukrywał. Och, cześć! Musisz być naszym sąsiadem. Przyjemność. Jestem Lukas, a to moja siostra Sofia. Powiedział, próbując ukryć zdenerwowanie, wyłączając ogień na patelni. Elena odwzajemniła uśmiech, ale nie mogła nie zauważyć, że Lukas trzymał swoje ciało lekko pochylone w stronę drzwi sąsiedniego pokoju. Było coś w jego zachowaniu, jakby próbował ją chronić lub ukryć to, co było w środku. Sofia z kolei wydawała się rozproszona, bawiąc się kartką papieru, którą mocno trzymała, jakby była to cenna tajemnica.
Czy twoja matka jest w domu? Zapytała Elena, starając się, aby zabrzmiało to swobodnie. Odpowiedź nadeszła po krótkiej ciszy, gdy Lukas odwrócił wzrok. Ona odpoczywa. Nie możesz teraz przyjmować gości. Wymijający ton tylko zwiększył ciekawość Eleny, która czuła, że to spotkanie było dopiero początkiem czegoś znacznie większego. Cześć dziewczyno, przywitała Sofia z niewinnym uśmiechem. Elena odwzajemniła się, nieco zawstydzona. Lukas odwrócił się i kiedy zobaczył Elenę, uśmiechnął się. Przyjemność, jestem Lukas, a to moja siostra Sofia, powiedział, zdejmując patelnię z kuchenki. Rozmowa była krótka, ale wystarczająca, aby Elena zdała sobie sprawę, że rodzina boryka się z trudnościami. Sofia mimochodem wspomniała, że ich matka była bardzo chora i ledwo mogła wstać z łóżka. Jednak w atmosferze panującej w domu było coś niepokojącego. Kiedy Lukas mówił, Elena zauważyła jego ukradkowe spojrzenie w kierunku ciemnego korytarza prowadzącego do sypialni. Zupełnie jakby spodziewał się, że w każdej chwili coś lub ktoś się pojawi. Przyćmione światło wpadające przez okna pozostawiało długie cienie na ścianach, potęgując wrażenie, że dom skrywa mroczne tajemnice. Sofia ze swoim niewinnym uśmiechem zdawała się nie zwracać uwagi na dyskomfort Lukasa, ale trzymała starą lalkę tak mocno, że jej małe palce zbladły. Elenę poczuła dreszcz, ale starała się to ukryć. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, jestem tam, powiedziała Elena z delikatnym uśmiechem, próbując złagodzić napięcie, które zdawało się wisieć w powietrzu. Lukas skinął głową w podziękowaniu, ale w jego wyrazie twarzy było coś, co przypominało ciche wołanie o pomoc. Kiedy Elena wyszła i drzwi się za nią zamknęły, pozostało niekomfortowe uczucie. Kierowała się instynktem i zauważyła, że w oknie na piętrze zasłona lekko się poruszyła. Czy to był tylko wiatr, a może ktoś patrzył? Elena odsunęła od siebie tę myśl, wiedziała jednak, że ta rodzina ukrywa więcej niż ujawnia, a intuicja podpowiadała jej, że i tak dowie się, co to było. Ta scena pozostała w pamięci Eleny przez cały dzień. Kiedy otrzymał pensję, zdał sobie sprawę, że może coś dla nich zrobić. Poszedł do supermarketu i kupił trochę smakołyków dla dzieci. Dostarczając jedzenie, wzruszony Lukas podzielił się więcej szczegółami na temat swojej sytuacji. Uciekli ze środowiska pełnego przemocy, a ponieważ ich matka była chora, byli zdesperowani. Kiedy Lukas mówił, Jego słowa były przerywane wyraźnym smutkiem, ale w jego oczach pełnych zmęczenia kryło się coś więcej. Strach. Elena zauważyła, że wahał się, gdy wspominał o miejscu, z którego przybyli, jakby prosty szczegół mógł przywrócić im przeszłość, która ich prześladuje. Moja mama jest bardzo słaba i potrzebujemy pomocy, ale nie możemy wrócić tam, gdzie byliśmy. Wciąż może nas znaleźć, szepnął Lukas, szybko spoglądając na drzwi domu, jakby w obawie, że ktoś jest na zewnątrz. Elena poczuła dreszcz, gdy zdała sobie sprawę z wagi tych słów, ale postanowiła nie naciskać na niego. Jeszcze. Później, wracając do domu, Elena nie mogła pozbyć się wrażenia, że za historią tej rodziny kryje się coś znacznie poważniejszego. Wspomnienie spojrzenia Lukasa i cichego uścisku Sofii na lalce powiedziało mu, że nie uciekali tylko przed złą sytuacją, ale przed czymś niebezpiecznym. Leżąc tej nocy w łóżku, Elena usłyszała dziwny hałas dochodzący od strony domu jej sąsiadów. Powoli wstała i wyjrzała przez okno. Ciemna postać przeszła przez podwórze w przyćmionym świetle księżyca, szybko znikając w ciemności. Serce Eleny zabiło mocniej. Czy to była twoja wyobraźnia? A może przeszłość Lukasa w końcu ich dogoniła? Lekarze powiedzieli, że moja mama potrzebuje operacji, ale nie stać nas na to, wyznał Lukas. Elena poczuła przypływ empatii i postanowiła pomóc. Następnego dnia poszedł do pana Antonio i ze łzami w oczach poprosił o pożyczkę na operację sąsiada. Obiecał zapłacić tę kwotę wraz z częścią wynagrodzenia, napiwkami i nadgodzinami. Wzruszając szczerość młodej kobiety, pan Antonio zgodził się i natychmiast przekazał pieniądze kliniki. Czekając na potwierdzenie, że zabieg został zaplanowany, Elena nie mogła pozbyć się dziwnego uczucia niepokoju. Dręczyły ją wspomnienia słów Lukasa i strach na jego twarzy. Tej nocy, przechodząc obok domu sąsiadów, Elena zauważyła, że z pokoju ich matki dochodziło przyćmione światło, tworząc wydłużone cienie na zasłonach. Zatrzymała się na chwilę, wahając się, czy zapukać do drzwi. Wtedy usłyszał niski, prawie niedostrzegalny szept dochodzący ze środka. Nie wydawało się, żeby pochodził od Lukasa czy Sofii, ale z chrapliwego i głębszego głosu. Elena cofnęła się o krok, serce biło jej mocno i zdecydowała się odejść. Coś było nie tak, ale nie wiedziała co. Następnego ranka Lukas podszedł do niej z oczami pełnymi wdzięczności, dziękując jej za pomoc. Moja mama będzie dzisiaj hospitalizowana. Nie masz pojęcia, ile to dla nas znaczy, powiedział mocno ściskając dłonie Eleny.
Zanim jednak zdążyła odpowiedzieć, z sąsiedniego domu rozległ się głośny dźwięk. Przypominało to dźwięk spadającego na ziemię czegoś ciężkiego. Lukas natychmiast się zesztywniał. Jego wzrok utkwiony był w na wpół otwartych drzwiach. Zostań tutaj, poprosił, zanim wbiegł do środka. Elena nie mogła zignorować instynktu, by za nim podążać. Kiedy wszedł, zobaczył Lukasa stojącego na korytarzu z zaciśniętymi pięściami. Drzwi do pokoju jej matki były otwarte, a wewnątrz zasłony lekko się kołysały, jakby coś lub ktoś właśnie wyszedł. Operację przeprowadzono terminowo, ratując życie matce Lukasa i Sofii. W dniach rekonwalescencji Elena była stale obecna w domu, pomagając dzieciom i pocieszając rodzinę. Sofia, bardziej żywa, spędzała godziny przy łóżku matki, opowiadając historie, które zdawały się rozjaśniać wcześniej tak ciemny pokój. Lukas natomiast milczał, ale jego wzrok często padał na Elenę pełen wdzięczności, której wciąż nie potrafił wyrazić słowami. Cienie, które kiedyś zdawały się nawiedzać ten dom, zaczęły powoli się rozpraszać, ale Elena wciąż czuła, że coś nadchodzi. Gdy matka Lukasa odzyskała siły, Lukas zdecydował, że nadszedł czas, aby osobiście podziękować mężczyźnie, który sfinansował operację. Przekonany, że ten gest to minimum, jakie może zrobić, poprosił Elenę, aby towarzyszyła mu do restauracji. Po wejściu do biura pana Antonio, pełnego zabytkowych mebli i przedmiotów, które zdawały się nieść ze sobą dziesięciolecia historii, coś natychmiast przykuło uwagę Lukasa. Na stole, wśród papierów, wyróżniała się oprawiona w ramkę fotografia. Podszedł i oddech uwiązł mu w gardle, gdy rozpoznał twarz kobiety na obrazie. To zdjęcie, mruknął Lukas, delikatnie dotykając szyby ramki. Był to obraz młodej, uśmiechniętej kobiety stojącej obok mężczyzny, którego nie rozpoznał. Jest bardzo podobna do mojej matki, dodał, zwracając się do Eleny, która przyglądała mu się z ciekawością. Pan Antonio, widząc zainteresowanie Lukasa zdjęciem, zmarszczył brwi i powoli wstał z krzesła. W jego oczach było coś, mieszanina zaskoczenia i strachu. Skąd znasz tę kobietę? Zapytał Antonio niskim, niemal przestraszonym głosem. Lukas zawahał się, ale słowa zabrzmiały jak szept. Ona jest moją matką. W tym momencie powietrze w biurze zdawało się robić coraz cięższe, a Antonio położył rękę na piersi, jakby próbował powstrzymać falę emocji. Elena patrzyła w milczeniu, zdając sobie sprawę, że stoi przed czymś znacznie większym, niż mogła sobie wyobrazić. To moja matka, Powiedział Lukas, wyciągając z kieszeni stare zdjęcie, które trzymała jego matka. Ramka była zniszczona, ale uśmiechnięte twarze na zdjęciu były niewątpliwe. Pan Antonio gapił się, a jego wyraz twarzy zmienił się ze zdziwienia przytłaczające emocje. Zrobił zdjęcie drżącymi rękami, wpatrując się w młodą i promienną twarz Mariny, swojej córki, gdy w gabinecie zapadła głęboka cisza. Głos mu się załamał, gdy wypowiedział imię, którego nie wypowiadał od lat. Zdezorientowany Lukas zrobił krok do przodu. Czy znasz moją matkę? Zapytał głosem pełnym podejrzeń i ciekawości. Pan Antonio podniósł oczy, teraz pełne łez, i powoli skinął głową. Ona jest moją córką, wyjawił prawie niesłyszalnym głosem. Elena, która wszystko uważnie obserwowała, poczuła dreszcz przebiegający po plecach. Połączenie między nimi wydawało się niemal niewiarygodne, jakby w końcu układano puzzle, o których istnieniu nawet nie wiedziała. Dowiedziawszy się, że jego matka żyje, pan Antonio nalegał, aby razem pojechali do szpitala. Kiedy przybyli na miejsce, Marina, wciąż krucha, była oszołomiona, gdy zobaczyła, jak jej ojciec wchodzi do pokoju. Jej oczy napełniły się łzami, a głos jej się załamał, gdy próbowała go zawołać. Antonio podszedł i klęknął obok łóżka. Przepraszam za wszystko, powiedział, ściskając dłoń Mariny. Powinienem był cię poszukać wcześniej. Nigdy nie powinniśmy byli pozwolić, aby duma nas trzymała z daleka. Marina, łkając, odpowiedziała, ja też popełniłem błąd, tato. Bardzo za tobą tęskniłem. Elena i Lukas obserwowali z boku ze wzruszeniem, jak ojciec i córka w końcu się pogodzili, a ich słowa przebaczenia rozbrzmiewały echem jak odrodzenie tej rozbitej rodziny. Historia przybrała zaskakujący i szczęśliwy obrót. Elena, Lukas i Sofia nawiązali przyjaźń, która z czasem ewoluowała. Przez miesiące więź między nimi a panem Antonio rosła, a mężczyzna stał się dla wszystkich wzorem ojca. Dom sąsiadów, niegdyś pełen tajemnic i niepokojącej ciszy, stopniowo przekształcił się w dom pełen śmiechu i nadziei. Podczas gdy matka Lukasa, Marina, całkowicie wyzdrowiała, podzieliła się z Antonio i Eleną szczegółami swojej przeszłości. Wiele lat temu uciekła przed zaaranżowanym małżeństwem, zabierając ze sobą jedynie odwagę i pragnienie wolności. Mimo wszystko nigdy nie wyobrażał sobie, że ten gest zniszczy jego relację z ojcem, a ponowne połączenie przyniosło ulgę, której nie dało się opisać słowami. Antonio z kolei wyjawił, jak bardzo wycierpiał z powodu nieobecności córki i jak przybycie Eleny do restauracji ożywiło w nim chęć do życia. Z biegiem lat związek między Eleną i Lukasem rozkwitł i oboje postanowili pobrać się w prostej, ale pełnej miłości ceremonii. Sofia była druhną, a Marina i Antonio ramię w ramię byli zachwyceni widokiem swoich rodzin razem. Dla Antonio było to jak zataczanie pełnego koła. Od pustki po stracie do odrodzenia się w nowym, pełnym znaczenia życiu. Restauracją, która stała się miejscem spotkań wszystkich, zarządzali teraz Elena i Lukas. Dzięki swoim innowacyjnym pomysłom przekształcili to miejsce w przestrzeń przyjazną dla społeczności. Antonio, obecnie na emeryturze, poświęcił swój czas opowiadaniu historii Sofii i pomaganiu Marinie odzyskać zapomniane pasje. Dom, który niegdyś naznaczony był bolesnymi wspomnieniami, stał się symbolem uzdrowienia i nowego początku. Tajemnica, która wisiała nad sytuacją tej rodziny, znalazła rozwiązanie w harmonijnym zakończeniu. Antonio, Marina, Elena, Lukas i Sofia odkryli, że pomimo strat i wyzwań, miłość i przebaczenie mogą odbudować to, co wydawało się utracone na zawsze. Ich historia pokazała, że nawet w najciemniejszych chwilach zawsze jest szansa, aby zacząć od nowa i znaleźć szczęście.